Sprawy, które tu badamy, dotyczą tajemniczych, do dziś niewyjaśnionych zdarzeń.
Tym bardziej straszne w nich jest to, że opierają się na faktach.
Co tutaj wydarzyło się naprawdę, a co jest tylko tworem wyobraźni, to właśnie spróbujemy sprawdzić.
Witajcie w słynnym na cały świat nawiedzonym domu.
Stranger Pinks. Sprawa siódma. Horror w Amityville. Miejsce Ocean Avenue sto dwanaście. Amityville. Przedmieścia Long Island. Data trzynastego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku.
Ten dom stoi do dziś, tyle że pod zmienionym adresem. Ocean Avenue sto osiem i jest zamieszkany.
Próbowałam go znaleźć przez Google Maps, ale został, uwaga, zapikselowany. Pewnie dlatego, że każdego dnia chcą go zobaczyć rzesze ciekawskich z całego świata.
I, i dlatego go zapikselowali, żeby nie znikł z mapy od złych spojrzeń ludzkich?
Żebyś ruszyła się z kanapy i pojechała go zobaczyć na własne oczy. O, dlatego.
No dobrze, to, to od początku. Ustalmy, jak to się stało, że ten niepozorny budynek w stylu kolonialnym rozpala do dziś wyobraźnię tylu osób.
Cofnijmy się więc o niemal pół wieku. Jest listopad tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku, a my jesteśmy w kilkutysięcznym miasteczku w hrabstwie Suffolk, którego nazwa Amityville wówczas mało komu coś mówiła.
Dom przy Ocean Avenue zamieszkuje rodzina DeFeo. W jej skład wchodzą rodzice i czwórka ich dzieci, dwie córki i dwóch synów. Matka Louise zajmuje się głównie piciem i paleniem. Ojciec rodziny, pan Ronald DeFeo, jest bardzo porywczy i ma skłonności do przemocy. Najczęściej wyładowuje się na najstarszym synu, Ronaldzie Juniorze, zwanym Butchem.
Tak, chłopak znosi to, ale do czasu. W końcu popada w konflikt z prawem, zaczyna brać narkotyki, a nawet nimi handlować, prowokuje też bójki z własnym ojcem. Wreszcie w nocy z trzynastego na czternastego listopada wchodzi do sypialni rodziców ze strzelbą w ręku. Oddaje dwa strzały w kierunku śpiącego ojca.
Obudzona matka próbuje sięgnąć do szafki nocnej po pistolet, ale zanim jej się to uda, też zostaje zastrzelona. Butch wychodzi z sypialni i po kolei zabija swoje rodzeństwo. Ginie osiemnastoletnia Dawn, trzynastoletnia Allison, dwunastoletni Mark i dziewięcioletni John Matthews.
Co ciekawe, nikt z nich nawet nie próbował uciekać. Wszyscy też leżeli w tej samej pozycji na brzuchu. Butch po dokonanej przez siebie masakrze ze spokojem bierze prysznic i jedzie do dziadka. Następnego dnia spotyka się ze swoją dziewczyną, a wieczór postanawia spędzić w barze. Powtarza kolegom, że nie może się dodzwonić do domu i jest trochę zaniepokojony.
W końcu jeden z kumpli, Joey Yeswit, jedzie do domu Butcha sprawdzić, czy wszystko w porządku.
A na miejscu zastaje rzeź. Roztrzęsiony dzwoni na policję, która przybywa na miejsce zbrodni już po dziesięciu minutach.
Trudno mi sobie wyobrazić miny tych policjantów. No.
A niektórzy podobno leczyli się z tej traumy do końca życia.
Ronald junior twierdził, że jego rodzina padła ofiarą mafijnych porachunków. Początkowo śledztwo szło właśnie tym torem, dopóki w pokoju Butcha nie znaleziono pustego pudełka po nabojach, które pasowały do broni, z której oddano śmiertelne strzały. Najstarszy syn DeFeo przyznał się w końcu do zbrodni i w kółko powtarzał jedno.
Jak już zacząłem mordować, to nie mogłem przestać. Słyszałem w mojej głowie głosy, które nieustannie namawiały mnie: zabij, zabij ich!
Z tego powodu jego adwokat William Weber wnioskował o niepoczytalność swojego klienta.
Weber pojawił się w programie Ten O'Clock, gdzie twierdził, że działania Ronalda DeFeo mogły być efektem tajemniczych sił działających w domu przy Ocean Avenue.
Powiedział dokładnie tak. Zdaję sobie sprawę, że domy są budowane w taki sposób, by przez niektóre pomieszczenia przepływały różnego rodzaju prądy elektryczne. A zatem cała sprawa może mieć podstawę naukową. Po wykluczeniu wszelkich naukowych wyjaśnień zajmie się tym grupa z Uniwersytetu Duke'a, która zbada rzecz pod kątem parapsychologii.
Ta linia obrony jednak na nic się nie zdała i Ronald DeFeo został skazany na kilkukrotne dożywocie.
Może i się nie zdała, ale za to stała się początkiem legendy tego domu, do którego już w kilkanaście miesięcy po krwawej masakrze wprowadzili się nowi lokatorzy.
Miejsce Ocean Avenue sto dwanaście, Amityville. Data osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku.
Kathleen i George Lutz kupili ten dom za jedyne osiemdziesiąt tysięcy dolarów.
Czyli wydali na niego ponad sześćset razy mniej niż Barcelona na lewego.
No cóż, w przypadku Lutzów nie był to transfer stulecia, ale o tym za chwilę. Na razie jest jeszcze miło i sympatycznie, bo Lutzowie cieszą się, że mają nowe, okazyjnie kupione lokum dla siebie, trójki dzieci Kathleen z poprzedniego małżeństwa i ich labradora Harry'ego.
Czy wiedzieli o tym, co stało się w tym domu?
A oczywiście agent nieruchomości od razu ich o tym poinformował. Poza tym ten budynek był już słynny w całych Stanach. Ale małżeństwo zgodnie twierdziło, że w ogóle im to nie przeszkadza. Liczyła się dla nich przede wszystkim atrakcyjna cena.
No i zaczęły się atrakcje. Już wkrótce po przeprowadzeniu się Lutzowie odkryli, że w domu dzieją się dziwne rzeczy.
Krzyż, który wisiał w jednym z pomieszczeń, samoistnie obracał się o sto osiemdziesiąt stopni. W całym domu unosiły się nieprzyjemne zapachy i było w nim nieustająco zimno, mimo ogrzewania. Muszla klozetowa robiła się czarna od wewnątrz, a po ścianach ściekał zielony szlam.
Pewnego poranka George odkrył, że solidnie zamocowane drzwi frontowe są niemal wyważone. Swoją drogą mężczyzna budził się codziennie o tej samej porze, o trzeciej piętnaście.
A była to godzina, w której DeFeo wymordował całą rodzinę. No, a jak reagowała na to wszystko Kathleen?
No, jak myślisz? No, była przerażona. Pod oczami zrobiły jej się dziwne, głębokie bruzdy. Kiedyś George obudził się w środku nocy i spostrzegł, że jego żona lewituje w łóżku. Tego już naprawdę było za wiele.
I choć Lutzowie nie byli przesadnie wierzący, przyjaciel doradził im, żeby wezwali księdza. George zaprosił zatem niejakiego ojca Franka Mancuso.
Dodam tylko, że to pseudonim, ponieważ ksiądz w całej tej historii chciał zachować anonimowość, a pod nazwiskiem Mancuso wystąpił w słynnej książce Jaya Ansona o horrorze w Amityville. Jeszcze do niej wrócimy. Czy błogosławieństwo księdza choć trochę pomogło?
Mm, nie bardzo właśnie. Gdy ojciec Mancuso przyszedł poświęcić dom, usłyszał męski głos, który wyraźnie powiedział do niego: wynoś się stąd.
Brrr, słuchaj, tak to powiedziałaś, że aż ja mam dreszcze. Po pokropieniu mieszkania Lutzów święconą wodą ksiądz pojechał do swojej mamy, która zauważyła, że ma podkrążone oczy. Kiedy wracał już na plebanię, jakaś siła próbowała zepchnąć jego auto na pobocze. Po wizycie na Oceans Avenue sto dwanaście przez długie tygodnie miał gorączkę i pęcherze na rękach.
Mimo ponawianych przez George'a zaproszeń nie chciał już nigdy odwiedzić Lutzów. I, i wcale się mu nie dziwię, żeby nie było.
Ani ja, naprawdę ani ja. Nie dziwię się też Kathleen i George'owi, że po dwudziestu ośmiu dniach postanowili opuścić dom. Uciekli z niego tak, jak stali, dosłownie z jedną walizką. Schronili się w domu przyjaciół. We wspomnianym już przez nas programie Ten O'Clock z piątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku George powiedział tak.
Wyczuwaliśmy obecność jakiejś energii, nienaturalnej formy zła, która z każdym kolejnym dniem przybierała na sile.
Dwa tygodnie później, podczas konferencji prasowej, mężczyzna dodał, że nie spędzi w tym domu już ani jednej nocy i że czeka na wyniki badań przeprowadzonych przez osoby zajmujące się zjawiskami paranormalnymi. I to właściwie był ostatni kontakt Lutzów z mediami.
Tak, para postanowiła już niczego nie wyjaśniać, bowiem uznała, że media przeinaczają ich wypowiedzi. Ale mnie zainteresowało to, co powiedziałaś o tych badaczach zjawisk paranormalnych, bo, bo sprawą zainteresował się nie kto inny jak Warrenowie.
Mhm.
Ed i Lorraine, chyba najsłynniejsi demonolodzy świata.
Kojarzycie Obecność, Annabelle, Zakonnicę? No właśnie te wszystkie sprawy badali Warrenowie. Twierdzili oni, że udokumentowali blisko dziesięć tysięcy przypadków opętań, nawiedzeń i innych przejawów działania sił naturalnych.
W sprawie domu Lutzów byli jednak zaskakująco bezradni. Co prawda mówili, że wyczuwają w nim złe moce i udało im się podobno nawet uchwycić na zdjęciu w podczerwieni jakiegoś demonicznego chłopca, ale to by było na tyle. Nie znaleźli żadnych przekonujących dowodów na to, że dom jest nawiedzony.
To jednak wystarczyło, by dom w Amityville został rozsławiony na cały świat. Przyczyniła się do tego także wspomniana książka Ansona, wydana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym pod tytułem Horror w Amityville.
A z kolei książka zapoczątkowała całą serię filmów o rzekomo nawiedzonym domu w Amityville. W ten sposób na trwale trafił on do popkultury.
Mówisz rzekomo, ale czy były jeszcze jakieś wątpliwości co do zjawisk paranormalnych, które działy się przy Ocean Avenue?
No jasne, no cała masa. Na czele z teorią, że wszystko zostało ukartowane przez Lutzów, którzy weszli w zmowę z adwokatem Ronalda DeFeo i że wymyślili całą tę historię z duchami dla pieniędzy.
A w to akurat mogę uwierzyć, chyba łatwiej niż w te duchy.
Weźmy jednak pod uwagę fakt, że po pierwsze, Lutzowie zostali poddani szeregowi badań, w tym wariografem, przez najlepszych specjalistów w U S A, a po drugie, że uciekli z tego domu niemal pustymi rękami i podobno nigdy nie wrócili po swoje rzeczy, a, a nie byli to ludzie bogaci.
No i nie mogli też mieć pewności, że ich zmyślona historia aż tak dobrze się sprzeda. Rzeczywiście, ta sprawa aż do dziś pozostaje bardzo tajemnicza.
Za to dom przy Ocean Avenue chyba już nie kryje w sobie sekretów. W każdym razie śmiałkowie, którzy zdecydowali się w tym miejscu zamieszkać, nigdy nie uskarżali się na tajemnicze zjawiska, przynajmniej publicznie.
Niby nie, ale dziwnym trafem ten dom został kilka lat temu sprzedany za jedyne sześćset tysięcy dolarów, choć wart jest podobno jakieś trzy razy tyle.
A do tego ciągle zmienia właścicieli. Jakoś nikt nie chce w nim zostać na dłużej. Ciekawe czemu.
Stranger Pinks.